Ale rozumiecie, ludziska, bo chcą mnie wrobić na deluzję religijną, wojskową bądź internetową. Co więc tak, sami pedanty bez medytacji, fanatyki wyszły, opierdolone, co możliwe by było, żeby było, stworzyło jeszcze wygląd ludzki ich. Wojskowa nie dają mi możliwości homeostazy, czyli regularności odżywiania się, zarabiania, naprawy zaniedbań, które specjalnie stworzyli za pomocą fal wokół i zaniedbań głodów emocjonalnych, psychicznych społeczeństwa i rodziny. No i internetowa oczywiście psują komputer, sprzęty, nie dają kupić licznika, bo pompują we mnie prąd, żebym miał rozpad komórkowy, utrudniają zarabianie na giełdzie, utrudniają oczywiście pracę na komputerze, bo paraliżuje za pomocą rzucanych parametrów. Co więc po prostu oni są, jakbyś wjechał do zoo safari, a tam by były głodne, chore koczkodany, które złe, że ktoś nie przyjechał dawno w ich odwiedziny, nie rzucił im banana, opierdoliłyby ci kołpaki, lusterka, nasrały na szybę, powginały wycieraczki i pogięły i pokradły cokolwiek, co by można było oderwać od samochodu.